Napięcia na Bliskim Wschodzie osiągnęły szczyt w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. Sytuacja jest tak poważna, że przestrzeń powietrzna Iranu została całkowicie zamknięta. Wszystkie kraje Bliskiego Wschodu i Europy zakazały cywilnych lotów nad Iranem. Jednak kryzys pogłębił się wraz z zamknięciem Iranu. Iran wydał awaryjny N O T A M, zamykając swoją przestrzeń powietrzną na następne dziewięćdziesiąt dni. To pokazuje powagę ostrzeżeń ze strony U S A i Izraela oraz czujność generałów reżimu irańskiego. Podczas gdy generałowie i zastępcy reżimu irańskiego wydawali groźby, Chamenei uciekł do specjalnego podziemnego schronu sto metrów pod ziemią w Lewan, obawiając się możliwego ataku U S A i śmierci. W tej chwili cały irański perymetr jest pod oblężeniem. Ale zagrożenie, przed którym stoi Chamenei, to nie tylko lotniskowiec. Trump nakazał też Wielkiej Brytanii dołączyć do wojny, a ogromna amerykańska armada, licząca siedem tysięcy osiemset jednostek, zmierza do Zatoki Perskiej. Najbardziej budzącą strach bronią tej armady nie są jednak żołnierze na poziomie morza. Potwór o masie trzydzieści tysięcy funtów, spadający ze stratosfery G B U pięćdziesiąt siedem, niszczyciel bunkrów. A teraz Iran wchodzi w swoje najbardziej krytyczne trzydzieści sześć godzin. Chamenei prawdopodobnie myśli, że jest bezpieczny w tunelach. Jednak wiadomo, że dotychczas przeprowadzane operacje były wymierzone w przywództwo reżimu. Czy te obiekty mogą więc wytrzymać niszczyciela bunkrów? Obiekt w Lewan, w którym ukrywa się Chamenei, nie jest zwykłym schronem. To podziemne miasto wzmacniane przez dekady, aby wytrzymać atak nuklearny połączone tunelami. Według danych O S I N T obiekt ten jest wzmocnionym podziemnym kompleksem składającym się z połączonych ze sobą tuneli. Ma on około od osiemdziesięciu do stu metrów głębokości i jest chroniony przez zbrojony beton oraz stalowe ściany. Doniesienia ze stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wskazują, że obiekt obejmuje ochronę E M P, filtry powietrza oraz zapasowe systemy zasilania. Może mieć długość kilometra i jest zaprojektowany do szybkiego przemieszczania się. Podziemna sieć Iranu rozwijana jest od lat osiemdziesiątych i opiera się na modelach takich jak Fordow. Specjalnie opracowane ściany z betonu zbrojonego wysokiej gęstości są wyposażone w ochronę przed impulsem elektromagnetycznym E M P, aby zapobiegać zakłóceniom od pól magnetycznych. Jednak prawa fizyki mówią, że nawet beton ma swoje granice. Chamenei może wierzyć, że jest tam bezpieczny, mając zapasy na miesiące i specjalne linie łączności. Jednak struktura, którą nazywasz schronem, może też zamienić się w więzienie, gdy jej wyjścia zostaną uszczelnione. Ta podziemna sieć została zbudowana na podstawie doświadczeń zdobytych w irańskich obiektach nuklearnych, takich jak Fordow. Jednak tym, co wyróżnia Lewan, jest to, że mieści bezpośrednio dowództwo przywódcze. Wszystko od systemów oczyszczania powietrza wewnątrz tuneli, po jednostki interwencji M P G A medycznej jest zaprojektowane tak, by utrzymać system w działaniu nawet wtedy, gdy utracony zostanie wszelki kontakt ze światem zewnętrznym. Ale kto może zagwarantować, że amerykańskie jednostki cyberwywiadu nie przeniknęły do tych systemów? Bez względu na to, jak zaawansowane są cechy techniczne schronu, otacza go nie tylko ziemia i skały. Otacza go również ogromna niepewność na zewnątrz. Jeśli ukrywasz się sto metrów pod ziemią, istnieje tylko jedna broń zaprojektowana dla ciebie. G B U pięćdziesiąt siedem Massive Ordnance Penetrator. Ważąca około czternaście ton ta potężna bomba jest najcięższą konwencjonalną bronią w arsenale U S A. Bomba działa jak wiertło przewiercające beton, ale z dużo bardziej niszczącą energią kinetyczną. Zrzucana z samolotu M dwa Spirit ta amunicja przyspiesza, łamiąc grawitację swoją ogromną masą i może przebić do sześćdziesięciu metrów zbrojonego betonu, zanim zdetonuje. Prawdziwe zniszczenie kryje się w opóźnionym zapalniku wewnątrz bomby. M O P nie detonuje, dopóki nie dotrze do wewnętrznych komór schronu. Gdy znajdzie się w środku, ekstremalne ciśnienie, jakie wytwarza, jest wystarczająco silne, by zniszczyć wszystkie płuca wewnątrz schronu, wewnątrz schronu, stopić systemy wentylacyjne i wyrwać je z miejsca. Nawet jeśli Chamenei ukrywa się na głębokości stu metrów, sejsmiczne fale uderzeniowe wywołane tą bombą mogą oddziaływać na tunele. Pojedyncza bomba może nie zniszczyć całkowicie bunkra, ale może uszczelnić wszystkie wyjścia, więżąc tych w środku. Czy naprawdę sądzisz, że beton jest pancerzem przeciw takiej mocy? Obraz na morzu przedstawia przedstawia scenę całkowitego okrążenia. Wypowiedź Trumpa, że wysyłamy wielką siłę, spotkała się z masową armią siedmiu tysięcy ośmiuset żołnierzy na ziemi. Iran. Obserwujemy Iran. Wiecie, mamy wiele okrętów płynących w tamtym kierunku, tak na wszelki wypadek. Mamy dużą flotyllę płynącą w tamtym kierunku. Porównując obecne rozmieszczenia z tymi widzianymi w dwunastodniowej wojnie, podsumowuje to szeroko zakrojone wzmocnienie sił U S A, Izraela i Wielkiej Brytanii, które mogłoby wesprzeć możliwe wspólne ataki na Iran w ciągu najbliższych trzydziestu sześciu godzin. Szacuje się co najmniej czterysta osiemdziesiąt dwa plus statków powietrznych w ramach CENTCOM i prawdopodobnie EUCOM. Obejmuje to czterysta osiemnaście samolotów bojowych i uderzeniowych, pięćdziesiąt siedem samolotów tankujących do uzupełniania paliwa platformy I S R i wczesnego ostrzegania oraz łączną pojemność paliwową około pięć przecinek trzy siedem miliona. Siły powietrzne U S A, Grupa Uderzeniowa lotniskowca marynarki U S A Royal Air Force i izraelskie siły powietrzne łącznie zapewniają rozległe floty bojowe tankujące i wsparcia. Podczas gdy siły morskie U S S A w regionie obejmują lotniskowiec, liczne niszczyciele, okręty podwodne, okręty desantowe i logistyczne jednostki Straży Przybrzeżnej oraz ponad tysiąc komór systemu pionowego startu, co pokazuje ich gotowość do ciągłych operacji o wysokiej intensywności.
Gdy grupa lotniskowca U S S Abraham Lincoln kotwiczy w Zatoce Omańskiej, przenoszone przez nią myśliwce S A F trzydzieści pięć C są w pogotowiu gotowe do startu co dwie sekundy. To nie jest tylko flota morska, ale mobilna baza lotnicza. Ten okręt ma trzysta dwadzieścia dwa metry długości i może przenosić ponad siedemdziesiąt samolotów. Elementy takie jak F ukośnik A osiemnaście C E ukośnik F, Super Hornets E A osiemnaście D Growlers i E dwa D Advanced Hawkeyes odgrywają rolę w zapewnianiu przewagi w powietrzu. Analitycy twierdzą, że zdolność okrętu do pozostawania na morzu przez ponad dwadzieścia lat bez tankowania daje przewagę w długoterminowych operacjach. Zdolność do wystrzeliwania samolotów z prędkością dwieście czterdzieści kilometrów na godzinę w dwie sekundy zwiększa potencjał szybkiej reakcji. Niszczyciele U S S Mitscher i U S S McFaul, towarzyszące temu okrętowi, mają zdolność oślepienia irańskich systemów obrony powietrznej w ciągu minut setkami pocisków Tomahawk. Choć potencjalne użycie pocisków Tomahawk jest analizowane jako strategia U S A do szybkiej neutralizacji irańskiej obrony powietrznej. Pociski te mają zasięg ponad tysiąc mil i mogą uderzać z dokładnością dziesięciu metrów. Oznacza to, że irańska obrona powietrzna mogłaby zostać wyłączona w ciągu godzin. Systemy naprowadzania z G P S i Terkom Tomahawka umożliwiają im także uderzanie w cele podziemne. Te pociski również wydają się mieć precyzję, by zagrażać bunkrom Chameneiego. Eksperci szacują, że flota ma około trzysta pięćdziesiąt osiem Tomahawków w swoim zapasie. Ta zdolność wydaje się umożliwiać salwę na dużą skalę. Nie należy jednak zapominać, że taki krok zwiększyłby ryzyko odwetu. Ponadto ta grupa lotniskowcowa jest zintegrowana z Carrier Air Wing dziewięć. Ta flota obejmuje również zdolności walki elektronicznej. Ostatecznie U S S Abraham Lincoln jest symbolem morskiej potęgi U S A i ta grupa odegra krytyczną rolę w potencjalnym konflikcie. Tym, co naprawdę zmieniło sytuację, był ruch Wielkiej Brytanii. Odpowiadając na wezwanie Trumpa, Royal Air Force R A F rozmieściły swój dwunasty dywizjon myśliwców Typhoon na bazie lotniczej Al-Udeid w Katarze. Oświadczenie brytyjskiego sekretarza obrony Johna Healeya, że wzmacniamy bezpieczeństwo narodowe, pokazuje, że Londyn uczestniczy w tej operacji nie tylko logistycznie, ale także z aktywną osłoną w powietrzu. Brytyjskie myśliwce utworzą tarczę nad irańską przestrzenią powietrzną podczas możliwej operacji schronowej. Szybkość, z jaką ta koalicja się zawiązała, pokazuje, jak krytyczne są dane wywiadowcze. Zanim rozpoczął się atak kinetyczny, oczy i uszy Iranu mogły już zostać oślepione. Operacja cybernetycznego młota koordynowana przez U E Cyber Command i brytyjskie G C H Q cyfrowo sparaliżowała irańskie sieci dowodzenia i kontroli. Gdy Chamenei w bunkrze w Lewan spróbuje skomunikować się ze światem zewnętrznym, może znaleźć na ekranach tylko statyczny szum. Ta cyfrowa ciemność nie tylko wyłącza radary, ale także zmusza systemy do autodestrukcji poprzez manipulowanie częstotliwościami generatorów wewnątrz bunkra. Ta sytuacja zamienia bunkier w elektroniczną trumnę, a nie twierdzę.
Loty walki elektronicznej prowadzone przez samoloty P osiem a Poseidon na granicach irańskiej przestrzeni powietrznej uczyniły nawet podziemne włókna łączności bezużytecznymi. Podczas gdy Chamenei nie może dotrzeć do swoich generałów, generałowie nie widzą, co nadchodzi na ekranach radarów. To najbardziej przerażająca faza współczesnej wojny. Gdy uderzasz w wroga, są tak ślepi, że nawet nie zorientują się, że zostali trafieni. Gniew na ulicach jest bardziej intensywny niż strach pod betonem. Twierdzenia, że liczba zabitych w protestach zbliża się do trzydziestu sześciu tysięcy, stworzyły nieodwracalne pęknięcie w irańskim społeczeństwie. Ludzie domagają się już nie tylko wolności eko- ekonomicznej, ale całkowitego demontażu reżimu. Ucieczka Chameneiego do bunkra spowodowała również poważne załamanie morale wśród irańskiego Korpusu Strażników Rewolucji Islamskiej I R G C E w koszarach. Pytanie, skoro nasz przywódca ukrywa się pod ziemią, dlaczego my mamy umierać, jest teraz największym wewnętrznym zagrożeniem dla irańskiej armii. Reżim planuje realizować asymetryczną strategię samobójczą, aby powstrzymać tę wewnętrzną dezintegrację. Łodzie kamikadze i roje dronów, czekające w zasadzce w cieśninie Ormuz, przygotowują się do przeprowadzenia ataku, ataku saturacyjnego na amerykańską armadę. Jednak dyskusyjne jest, jak wiele szkód może wyrządzić rój dronów, który utracił zdolność koordynacji z powodu ataków cybernetycznych przeciwko grupie lotniskowcowej, wyposażonej w najbardziej zaawansowane na świecie system, systemy obrony powietrznej. Reżim może próbować opóźnić własny upadek krwawym spektaklem. Ale liczby w terenie i luka technologiczna sugerują, że ten scenariusz nie zakończy się dobrze. Samoloty F piętnaście Strike Eagle lądujące w bazie lotniczej Muwaffaq Salti w Jordanii oraz samoloty transportowe C siedemnaście lądujące w bazie R A F Fairford w Wielkiej Brytanii ujawniły logistyczne ślady operacji. Narastają spekulacje, że te samoloty transportowe przewożą nie tylko części zamienne, ale także specjalną amunicję potrzebną do operacji przebijania bunkrów. Kolejne starty samolotów tankujących K C sto trzydzieści pięć z Kataru mają na celu maksymalizację czasu przebywania samolotów bojowych w powietrzu w regionie. Ten masywny łańcuch logistyczny służy jednemu celowi: całkowicie zamknąć irańską przestrzeń powietrzną i zniszczyć wyznaczone cele jednym uderzeniem. Strategia Trumpa wydaje się być pojedynczym, nokautującym ciosem przeciw Iranowi, a nie długotrwałą wojną na wyniszczenie. Mówiąc, że piłka jest po stronie Chin. Biały Dom faktycznie wysyła Pekinowi ten komunikat. Kontrolujemy arterie energetyczne na Bliskim Wschodzie i zejdziemy sto metrów pod beton, jeśli będzie to konieczne, aby utrzymać tę kontrolę. Dwaj najwięksi sojusznicy Iranu, Rosja i Chiny, są ostatnio bardzo ostrożni. Ostrzeżenie Rosji dla swoich obywateli, by opuścili Iran, jest dowodem, że Moskwa również uważa konflikt za nieunikniony.
Ponieważ Putin jest pochłonięty wojną w Ukrainie, nie wydaje się skłonny ryzykować trzeciej wojny światowej o Iran. Chiny natomiast w cieniu sankcji gospodarczych i gróźb taryf Trumpa koncentrują się wyłącznie na ochronie swoich dostaw energii. Ta dyplomatyczna izolacja pogłębia ciszę w bunkrze Chameneiego. Reżim Iranu widzi teraz wyraźniej, jak krucha jest oś oporu, którą budował przez lata. Gdy siły proxy dostają baty, przywództwo w centrum chowa się pod ziemię, aby się chronić. Nie można jednak zapominać, że gdy przywódca zostaje odcięty od swojego ludu, bez względu na to, jak gruby jest pancerz, jego schronienia, jego legitymacja już dawno wyparowała. Wśród betonowych bloków, sto metrów pod Teheranem, Ali Khamenei próbuje chronić nie tylko własne życie, ale także ostatnie resztki osi oporu, którą mozolnie tkał przez czterdzieści lat. Ale cisza wewnątrz bunkra jest tylko małą częścią burzy szalejącej nad nim. Z wejściem Chameneiego do bunkra uruchomiono mroczny scenariusz kryptonim Red Dawn dla sieci sił proxy rozciągającej się od Libanu po Jemen, od Iraku po Syrię. Oświadczenie Yahya Rahim Safawi, głównego doradcy wojskowego reżimu, że nie jesteśmy w zawieszeniu broni, jesteśmy w fazie wojny na pełną skalę, jest w rzeczywistości ostatnim rozkazem wydanym przez podziemnego przywódcę swoim armiom na zewnątrz. Podczas gdy armada Trumpa licząca siedem tysięcy osiemset jednostek przecina wody Zatoki Perskiej, prawdziwe zagrożenie nadchodzi spod wody i z tajnych jaskiń wzdłuż wybrzeża. Oświadczenie rzecznika wojskowego Houthi Yahya Saree, że każdy ruch U S A przeciw Iranowi uczyni każdy amerykański okręt na Morzu Czerwonym i Morzu Omańskim legalnym celem, nie jest tylko blefem. Siły proxy wiedzą, że nie mogą zatrzymać ogromnych lotniskowców, jednak dążą do sparaliżowania ich metodą zwaną atakiem saturacyjnym. Tysiące małych łodzi kamikadze wypełnionych materiałami wybuchowymi oraz tanie drony jednocześnie atakujące systemy obronne U S S Abraham Lincoln mogłyby wywołać najbardziej asymetryczną bitwę morską w historii. Pomimo wewnętrznych nacisków i gróźb rozbrojenia w Libanie, Hezbollah próbuje odwrócić uwagę U S A, angażując Izrael na jego północnej granicy. Jednak doniesienia wywiadowcze wskazują, że ukrywanie się Chameneiego w tunelach w Lewan doprowadziło do syndromu odciętej głowy wśród tych grup milicyjnych. Siły proxy, których centra koordynacji zostały sparaliżowane przez ataki cybernetyczne, są teraz zmuszone działać jak niezależne komórki, a nie pod centralnym dowództwem. Ta sytuacja pcha napięcia na Bliskim Wschodzie do niekontrolowanego punktu, bo siła milicyjna bez kierunku może wysadzić nawet najbardziej racjonalny wysiłek dyplomatyczny jednym uderzeniem rakietowym. Ostatecznie wycofanie się Chameneiego do bunkra może opóźnić upadek reżimu, ale nie może mu zapobiec. Technologia niszczyciela bunkrów U S A oraz wspierana przez Wielką Brytanię siła powietrzna mają zdolność zamienienia tuneli Lewan w rumowisko. Bo Chamenei może przeżywać swoje ostatnie dni w betonowym labiryncie, który sam zbudował.
Jakie są wasze przemyślenia na ten temat? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Dziękujemy za wybranie.